Siema, jestem Marek. W tym odcinku sprawdzimy, kto lepiej śpiewa, ja czy moja dziewczyna Karolina, a wszystko to będzie oceniał Olejnik. I w tym odcinku do wygrania jest dwa tysiące złotych. I kto lepiej śpiewa, ten wygra dwa tysiące złotych. Mamy przygotowaną listę stu utworów, które proponowaliście mi na Instagramie i spośród tych utworów wylosujemy dziesięć, które dzisiaj zaśpiewamy wraz z moją dziewczyną. Następną kwestią jest to, że ten kanał wkrótce osiągnie liczbę trzech milionów subskrypcji. Jest to naprawdę ogromna liczba, więc jeżeli chcecie przyczynić się do tego, żeby ten kanał miał trzy miliony subskrypcji, to kliknij taki sam czerwony przycisk, który znajduje się na moim palcu, tam na dole, żeby zasubskrybować ten kanał. Ja za chwilę zawołam Karolinę oraz Olejnika i zaczynamy śpiewać. Zapraszam do oglądania. Także jesteśmy, jest ze mną Karolina, jest ze mną Olejnik.
Hejka.
Olejnik ma przygotowany kapelusz do robienia disco polo, w którym jest sto karteczek, a na tych karteczkach są tytuły różnych utworów, które proponowaliście na Instagramie. Więc możemy w sumie zaczynać, ale jeszcze wcześniej chciałbym wam puścić fragment mojego nowego utworu disco polo, który mam zapisany na telefonie. Jest mi się ciężko naprawdę zdecydować, ponieważ mam tutaj naprawdę takie ostre hity, ale ja wam puszczę fragmencik. Marek się żeni, bo lubi wesela. Marek na stole popija Moeta. Kup płytę na w w w kropka kruszwil kropka p l. Tak więc to będzie następny mój hit Disco Polo, który już wkrótce pojawi się na moim kanale Disco Marek, ale przed tym oczywiście będzie wasza ulubiona dotychczas piosenka pod tytułem Remiza, czyli brunetki, blondynki. Dobra, także możemy losować?
Ja wszystkiego z dziewczynki.
Olejnik, dawaj, losujemy.
Proszę bardzo.
Co to będzie, co to będzie? Karolina, gotowa jesteś? Mamy.
Uuu, ciężki kawałek.
Bali. Wcale nie taki ciężki.
No nie, no pewnie będzie ciężko, bo ja nie umiem śpiewać, tak wiesz.
Prościutki, co ty gadasz?
Ja się boję.
To co? Weź mi to wrzuć na słuchawki.
Wrzucam.
Przygotowaliśmy sobie AirPodsy. To ja sobie już tutaj odpaliłem tekst i lecimy. Dobra, i teraz pytanie, kiedy to wjeżdża? Chyba teraz. Tyle niepotrzebnych słów między nami, a dobrze wiemy, że też potrafią ranić. Przecież nie chcemy się od siebie oddalić, a nić porozumienia zaczyna się palić. Marzy mi się trip z tobą gdzieś na Bali, by zapomnieć o tym, co znaczymy dla nich, bo chyba oboje mamy dosyć granic. Ja zabiorę cię wyżej, mówią mi gargani. Co to było? Nie wiem, czy to wyszło. Wyszło, wyszło.
A ty wiesz, że tam jest Gagarin? Pierwszy człowiek na Księżycu.
Gagarin?
Tak, a nie Gagarin.
Ale co ja powiedziałem? Dobra, nieważne, przekręciłem tekst, ale trudno. Yy, Teraz twoja kolej, Karolina, zobaczymy, jak to pójdzie.
Tyle niepotrzebnych słów między nami, a dobrze wiemy, że też potrafią ranić. Przecież nie chcemy się od siebie oddalić, a nić porozumienia zaczyna się palić.
Także w taki sposób zaśpiewała Karolina, w taki sposób zaśpiewałem ja i teraz czas na to, żeby zadecydować, kto zaśpiewał lepiej. Także Olejnik.
No, mi się wydaje, że w tej piosence lepiej zaśpiewała Karolina, ponieważ ty na końcówce lekkie przejęzyczenie było, dlatego odjęty punkcik został.
Wow!
No i co, lecimy dalej.
Lecimy dalej. Niestety przegrałem.
jeden zero dla Karoliny.
Piosenek jest dziesięć, także jeszcze mam szansę się odbić. A w tym również są moje piosenki.
Dobra.
Także...
Dobra.
No to to ciężko będzie mistrza pokonać.
Także lecimy z kolejnym utworem. Teraz Karolinka, losujesz?
A mogę ja jedno wylosować?
A ty Olejnik w ogóle nie śpiewałeś.
No nie.
To to on śpiewa.
To ja mam losować, czy, czy Tomek wylosuje?
To? To.
Losujesz?
A no dobra.
Mamy tutaj Krzysztof Krawczyk, mój przyjacielu.
Dziękuję za takie propozycje nawiązujące do pewnych sytuacji życiowych, ale to nie zmienia faktu, że skoro to wylosowaliśmy, to to zaśpiewamy.
Olejnik?
Mogę zacząć. Mój przyjacielu, byłeś mi naprawdę bliski. Mój przyjacielu, wiesz, że byłeś mi jak brat.
Dobra, dawaj, dawaj, losuj!
Dobra. Was to ja, Niki.
O nie.
Dupą kręć tak jak Niki Niki, wieczorem fiku miki.
Mm, nie, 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 ja nie pokręcę zaraz. Nie, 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 podziękuję.
Kto pierwszy?
Mogę zaśpiewać tylko kto pierwszy.
No dobra,
Karolina pierwsza.
Ja?
nie, ja, ja mogę być pierwszy, ja mogę być pierwszy.
Jezu.
No dobra.
Dupą kręć tak jak Niki Niki, wieczorem fiku miki, białe dupsko, czarne figi, niegrzeczna bądź, dupą kręć tak jak Niki Niki, wieczorem fiku miki, białe dupsko, czarne figi, niegrzeczna bądź, dupą kręć tak jak Niki Niki. Właśnie, w taki sposób to zaśpiewałem. Teraz twoja kolej.
Bardzo dobra robota.
Ej.
Ale tutaj wszystko się powtarza akurat. Taka specyficzna piosenka dosyć moim zdaniem.
Dupą kręć tak jak Niki, Niki. Czarny fiku, Miki, białe dupsko, czarny figi.
Czarne figi.
Niegrzeczna bądź, dupą kręć tak jak Niki, Niki.
No i tutaj już się powtarza. Olejnik!
Moim zdaniem skromnym wygrał Mareczek, no jak inaczej.
Maleczek.
A czemu ja?
No bo lepiej to zaśpiewałeś, ona no tak...
Lepszy jesteś.
Dobra, to w takim razie lecimy z kolejnym utworem. O, jak pięknie! Zostań moją kotką, zostań moją słodką.
Zostań moją
Dobra, także tą rundę akurat ja wygrywam. To co? Ja zacznę może i od razu wygram.
Mareczek w swoim żywiole.
Zostań moją kotką, zostań moją słodką, zostań. Mym marzeniem dla ciebie się szybko zmienię, zostań moją kotką, zostań moją słodką, zostań mym marzeniem, a ja się z tobą ożenię, chodź do Disco Marka. No to co, kto chce ze mną konkurować w takim razie teraz?
Karolina.
Ja nie chcę.
Karolina, proszę bardzo. Disco Marek, zostań moją kotką.
Ja mam disco Marka przebić.
Słuchaj, to jest disco polo. Disco polo to jest bardzo łatwy, fajny, miły, ciekawy gatunek, także bez problemu myślę.
Tak. Zostań moją kotką, zostań moją słodką, zostań mym marzeniem, a ja się... Jezu, tekst pomyliłam.
Nie wiem, czy można bardziej sfałszować tą piosenkę, Karolina. Zrypałaś kompletnie.
No ja nie umiem, no.
Zdecydowanie zwycięzcą tej konkurencji jestem ja, do tego nawet nie
Tak jest.
O może, może Tomek jeszcze
należy kwestionować.
Nie, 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 dobrze, dobrze jest.
pokaże.
Tutaj Marek dobrze.
Nie, bo po, po prostu ja to wygram, także nie ma co nawet mierzyć. Co to będzie, co to będzie. Wszystkiego możemy się spodziewać.
Ja to zwykły chłopak.
Ze skromnego miasta. Oni mówią na mnie gwiazda, mnie powoli to przerasta. Kto zaczyna? Olejnik, może ty weźmiesz udział?
Dobra, dobra. Ja to zwykły chłopak ze skromnego miasta, oni mówią na mnie gwiazda, mnie powoli to przerasta. Coraz częściej jak chcę zjeść to tylko McDrive, no bo jak chcę w restauracji to z ukrycia robią snapa. Ja to zwykły chłopak ze skromnego miasta, oni mówią na mnie gwiazda, mnie powoli to przerasta. Coraz częściej jak chcę zjeść to tylko McDrive, no bo jak chcę w restauracji to z ukrycia robią snapa. I nie chodzi tu o plik, jak mnie w necie oskarżyli, co ty robisz, Kubańczyk?
Już, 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 starczy Olejnik.
Muszę... No dobra,
Już, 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 już.
No wczuł się, no.
kurde, się ściągnąłem, no.
No chyba za bardzo żeś się wczuł, proszę, twój kapelusz. Tu, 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 sru, tu, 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 pu, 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 tu, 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 tu. Ja to zwykły chłopak ze skromnego miasta, oni mówią na mnie gwiazda, mnie powoli to przerasta. Coraz częściej jak chcę zjeść to tylko magrak, no bo jak chcę w restauracji to z ukrycia robią snapa. Olejnik!
No zdecydowanie Mareczek wygrał.
No wiadomo, no Mareczka przebić się nie da, no.
Ale jestem zajebisty.
Ja się równać nie mogę, ja się tutaj nawet nie próbuję równać.
Teraz lecimy z kolejnym utworem, ale mam propozycję. Ja nie uczestniczę w tej rundzie, ponieważ Olejnik za mnie zrobi punkt. Także masz łatwiejszego przeciwnika. Ja jestem gwiazdą disco polo, także ze mną nie ma co konkurować.
O, no wiem.
Ty nie potrafisz śpiewać.
No nie.
Ja też nie.
Także macie tutaj łatwy punkt do zdobycia. No i tym samym któryś z was wejdzie ze mną na remis.
No to lecimy z tym.
Ale macie przesrane. Ona by tak chciała być tu ze mną, kręcić blanty, po czym liczyć bankroll.
Być tu ze mną. No to co, lecimy.
No to lecicie, lecicie.
Kto pierwszy?
Olejnik pierwszy. Pisz sobie, ona by tak chciała z tekstem. Karteczkę wyrzucamy. No i zobaczymy, kto wygra.
Jestem na dworze sam. Jestem na dworze sam, deszcz pada mi na głowę, gibona w łapie mam, a zgasić go nie mogę. Oddech, odchodzę w ciemny las, oświetlam formę drogę i, i widzę panią, co skradła serce mi.
Już, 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 Olejnik.
Być tu ze mną, kręcić blanty, po czym liczyć bankroll, ona by tak chciała
Dziś planty po czym liczyć bankroll.
Jak to?
być ze mną.
Już, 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 już wystarczy. Karolina, teraz twoja kolej.
No dobrze mu szło,
Kurde, ale to, za, to jest za szybkie, kurde.
Masz łatwy punkt do wygrania, tyle ci powiem.
Marek!
No nie, bo to jest, to jest strasznie szybkie.
Ty i tak go przegram.
No jest szybkie.
Dworze sam, też para mi na głowę. Na dworze sam, też para mi na głowę. Gibona w łapie mam, a zgasić go nie mogę. A to ciemny las, oświetlam fonem drogę. I widzę jedną z dam, bo tracę mowę. I wracam, i wracam, i wracam se na chatę. Zaparzę se herbatę, nie k***a żadne lata. I puka, i puka, i puka ktoś do drzwi. I widzę panią, co skrada, bo tak chciała być tu ze mną. Kręcić blanty, po czym liczyć bankroll, ona by tak chciała być ze mną późną nocą, kiedy gwiazdy zejdą.
To co, minus jeden?
No, chyba dla mnie minus jeden.
A dla ciebie minus trzy.
Nie no, dla mnie plus jeden.
Kurde.
Ej!
Strasznie ciężka decyzja.
Ja myślę, że ja to lepiej śpiewam.
Dlatego kogo bardziej lubię? Ja no, myślę, że Karolina.
Jakbym miał pupę i cycki, też bym wygrał.
Jesteś okrutny.
Lecimy w takim razie dalej. Ja będę losował. I co wylosuję? Tymek. Język ciała. To co? Może bez przedłużania po prostu daj mi te słuchaweczki, włącz mi muzykę i Mareczek zaśpiewa.
Losujemy.
Krążę na okrągło, jestem jak worek z forsą. Oni czują samotność, a ja nie czuję już nic. Chodzę do klubu wolno, one się patrzą non stop. Ej kurwa, co to podgląd? Mam w iPhone'ie jak nic. Patrzysz na mnie jak za pierwszym razem, jestem tym samym nieznajomym. No to w takim razie tak by się prezentował utwór Język Ciała w moim wykonaniu. Teraz przekazuję telefon Karolinie, tak?
Ojejku, jejku. Krążę na okrągło, jestem jak worek.
Jestem jak worek z forsą.
Oni czują samotność, a ja nie czuję już.
Oni czują samotność.
Chcę ciebie idiotkę, która zrobi wszystko, żeby nosić to, co modne.
Dziękuję, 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 dziękuję bardzo.
Chciała wiedzieć, co, co nie wiem, mówię
Ona by tak cię... A, jakie mam plany, to o niej wiem.
Już,
Językiem
językiem ciała.
już, już, już.
ciała. Mówi mi bierz co chcesz.
Kto wygrywa?
Marek.
Marek Kruszel.
Jestem niesamowity. Mam kolejną propozycję. Czy Olejnik chce zdobyć punkt dla Karoliny i konkurować ze mną?
Jasne.
No to losujemy. Tobie by się przydał, wiesz co? Taki starodawny utwór. Tak jak Krzysztof Krawczyk, który miał dzisiaj miejsce. Mamy to. Nie ma szans.
Żono moja?
Żono moja, serce moje, nie ma takich jak my dwoje, bo ja kocham oczy twoje do szaleństwa, do wieczora, je, je, żono moja.
Oczy twoje. No dobra, dawaj.
No także ja już zaśpiewałem. Ja nawet nie potrzebuję do tego podkładu. To jest disco polo, to jest moje życie, także czuję, że będzie punkcik.
Gdy nad nami niebo płacze, mokną twoje złote włosy. Piękne jest spotkanie nasze, je żono moja, serce moje i jak my dwoje,
A tam... Olejnik! Olejnik! Oddawaj! Dawaj!
Ktoś się wczuł w disco polo.
bo ja kocham oczy twoje do wieczora, je, je, żono moja.
Oddawaj to!
To, to kto wygrywa w takim razie? Skoro chyba Marek sobie poszedł, to chyba odda, oddał walkę walkowerem.
No to chyba ja. Tak.
Nie wiem dlaczego, także Olejnik zdobywa punkt, tak? Gratulujemy.
Okej, wróciłem, dowiedziałem się, że przegrałem poprzednią rundę.
No bo uciekłeś, no to jak?
Sami wiecie, kto jest królem disco polo, także mnie ten jeden punkcik w ogóle nie interesuje. To co? Teraz ja i Karolina.
Jasne? Czekaj, czekaj, a ja. O kurde!
O nie!
Ten, ten nam...
Jezu, ja tego nie zaśpiewam!
Mi się wydaje, że tego widzowie chyba nie wybierali, tylko ty sobie troszeczkę dopisałeś.
<laughs> To, to...
Możliwe. Wiesz, jakie to stare?
Tomek, ty to specjalnie piszesz?
To jest fajna piosenka.
Justin Bieber, Baby.
Baby, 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 oh!
Wow, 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 wow. You know you love me, my first love broke my heart for the first time and I was like, baby, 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 like.
Baby, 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 oh!
Także w taki sposób prezentowałaby się.
dziesięć na dziesięć, dziesięć na dziesięć.
No, lepsze niż Justin Bieber.
Tyle to ja wiem, bo po prostu to jest kawałek disco polo, także owszem.
Może, może jakieś collaboration, co? To jest kawałek disco polo.
Jak macie kontakt do Justina Biebera, niech napisze do mnie na Instagrama, kolaborację zrobimy.
Uuu. No, ja mam to.
Dobra, dawaj, lecisz.
I know you love me, I know you care. Just never, and I will be there. Want my heart. Oj, jeszcze raz.
Dobra, pani chyba podziękujemy z tą piosenką.
No przestań, przestań, ja nie umiem śpiewać.
Dobra, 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 to wygrywa.
No spokojnie, no.
Dobra, Marek wygrywa, oczywiście, że Marek wygrywa.
No dobra, no.
Lecimy dalej, bo, bo niestety koleżanka angielskiego nie umie, jak widać.
To nie dasz mi zaśpiewać, ja umiem angielski, to.
Kabina losująca losuje.
No ej!
To Olejnik, losuj ty teraz.
No nie, ja chciałam sobie pośpiewać.
Dobra, mamy tutaj Mata Pato Inteligencja.
O, to co, ja mogę zaczynać w takim razie. I to chyba będzie już jedna z ostatnich piosenek, tak mi się wydaje. Mój ziomo w pierwszej elo zjarał Amsterdam pierwszego września, po to by nauczycielka myślała, że tak już ten ma z natury. No i do matury mówi, że jest... O nie, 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 nie.
Za szybkie.
No strasznie.
Wątpię, ale zobaczymy, żyjemy. Okej.
Mój ziomo w pierwszej elo zjarał Amsterdam.
Mój ziomo w pierwszej elo zjarał Amsterdam pierwszego września po to, by nauczycielka myślała, że tak już ten ma z natury, no i do matury mówił jej, że to alergia. Mój ziomy miał piersiówę, którą uzupełniał, w termosie trzymał wódę i ściemniał. My to, my to, pato inteligencja, my to, pato inteligencja, my to, pato inteligencja, my to, pato inteligencja, my to.
Dobra, w takim razie za sobą mamy już dziesięć utworów i czytam punktację. Może was to zmylić, że śpiewaliśmy dziewięć, a to dlatego, że na samym początku słuchaliście mojego nowego hita Disco Polo. Także Karolina ma dwa punkty.
Jej!
Olejnik ma trzy punkty, natomiast ja mam cztery punkty.
Prawie.
Zasubskrybujcie ten kanał, kliknijcie taki sam czerwony przycisk, który znajduje się na moim palcu, tam na dole. Już jutro o godzinie piętnastej trzydzieści widzimy się w następnym odcinku. A, i jeszcze mam pieniądze dla siebie. Kto mi chce przekazać te pieniądze? Nie no, Olejnik oddawaj.
No to co?
Proszę.
Ale my...
A.